Witajcie. Dzisiaj wrzucę krótki filmik, w którym pokażę Wam porównanie wielkości. Tutaj mamy Camponotus ligniperda, Camponotus fenschenkoi na tle Dinomyrmex gigas. Tak przygotowałem sobie próbówki na stojaku, żeby ta mrówka, która będzie największa, no nie zaburzała tutaj nam skali. Pokażę Wam ją na ostatnim planie, żebyście mogli sobie porównać, jak ma się wielkość w tych trzech gatunkach. Prawda, że robi wrażenie? Duża, ogromna wręcz mrówka. Zrobimy sobie tylko może zbliżenie, bo dawno na nią nie spoglądaliśmy. Jest dosyć, dosyć, dosyć ciepło, także myślę, że idealne warunki dla rozwoju kolonii. Mrówkę dokarmiałem miodem leśnym. No i cały miód został zjedzony. Myślę, że coś niespotykanego w Polsce. Zrobiłem teraz zbliżenie, żebyście mogli porównać wielkość Camponotus fenschenkoi do Dinomyrmex gigas. No i teraz przesunę sobie tylko troszeczkę do góry i małe porównanie. Camponotus ligniperda, nasza największa w Polsce, jedna z trzech największych w Europie w porównaniu do tego mutanta, że tak powiem. Przyciąga oko, gatunek, którego się uczę. Zobaczymy, czy uda nam się wyprowadzić potomstwo. I myślę, tym krótkim materiałem podziękuję Wam za poświęcony czas. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.